Ja tu jestem prograczem, co ha, na szybko zawinął, ha, na tutaj zmiatam ją, ha, z planszy sobie całą scenkę, stąd ha. Sam drukowałem wynik, jak co sezon, ha, u mnie MVP, a was to pantem sna, wałkiem kurwa sklejone, ha, ły, a wszystkie po to, że bym kurwa ha, wszedł tak się i to poszedł do, tak z nią, że ha, zabrałem, bo kurwa się należy i ją kurwa robię, ha, rozkurwiam, ha, na szybko drutem, ha, za szyję, ha, ciągniętym chowany kurwa tu, sobie zaklęcie wybijam kurwa znów, Ali bomba, po mnie ciągnie kurwa tu, ja was jemu, Pazurowi kurwa, bo te łaki ha, ukradłem im majki, no tu jest na szybko, tutaj sobie sklejam, gdzie skleiłem na wywiewce ten, ha, albo worek kurwa w tłum, ktoś spali mój ha, staw i kurwa wysiada na mnie, bo to jest kurwa ha, to jest real talk, ha, wrzucam nowy swag, jestem ha, to, bo twoja dupka jak SMS albo S-klasa, tu tryb komfort, jadę Mercedes, wymieniam Maybachem na pokładzie, ha, fucker, na szybko zmieniam, ha. Firmę w kredyt zamówiłem kurwa znów tu na taryfą, na lachę wróciła za terumna znów na żywce sklejam sobie ha, po rondzie kurwa jadę ciągle ha, tu sobie kółka zaczuzam, tukę talerze, zero mówi kurwa ha, jebałeś mi pies, bo taki ha, tak kurwa ha, so spicy hits ha, ha, mówi, że jest ostre tutaj ha, tak mój styl ha, to właśnie nie, właśnie sukę po klubie na afterze i w trakcie, ej, bo twoja suka ha, chce was jego, bo człowiek ma tutaj flow, rzucam sobie, to jest ha, właśnie te show ha, na szybko jadę ją tutaj ha, taksówą, ha, taryfarą, albo ha, kelnerką, co już czuję, że to wałek, to biorę barmankę za talię, ha, i lewam jej szklanki tu, bo jestem do, ej, a na pizdę jej Dom Perignon wrzucam.